Dzień dobry. Dzisiaj chcę porozmawiać z Wami o dobrych manierach przy stole, a dokładniej o dobrych manierach z kieliszkami w roli głównej. Będę miała dla Was mnóstwo ciekawostek i odpowiem między innymi na pytanie, które ciągle do mnie trafia, czyli czy osobie, która nie pije, należy stawiać kieliszek przy nakryciu. Zapraszam na odcinek. Rozprawmy się więc najpierw z tym pierwszym elementem, czyli czy osobie, która nie pije alkoholu, powinno się stawiać kieliszek przy nakryciu. Tak, powinno się stawiać kieliszek przy nakryciu, bo powinniśmy być przygotowani, jeśli wiemy, że nasz gość nie pije alkoholu. Ja w ogóle uważam, że żyjemy już w takich czasach, gdy coraz więcej osób, w tym ja, rezygnuje z picia alkoholu, więc warto być w domu przygotowanym na tego typu możliwości i jeśli planujemy podanie wina, to warto zaopatrzyć się w wino bezalkoholowe, czy na przykład w herbatę musującą, która jest moim numerem jeden teraz i wszystkim ją polecam. Wtedy z kieliszków nie trzeba pić tylko alkoholu. Na dzisiejszym nagraniu widzicie sok porzeczkowy i sok jabłkowy, bo tutaj może być też wino bezalkoholowe, mogą być inne napoje, nie musi być tutaj tylko alkohol, a jednak pominięcie tego kieliszka i wyglądałoby dziwnie, ta osoba mogłaby się czuć najlepiej, no i nigdy nie wiemy, czy może jednak nie będzie chciała tego alkoholu wypić, bo nie musi to być osoba zmagająca się z chorobą alkoholową. Tak jak powiedziałam, dobrze jest być przygotowanym i coraz więcej miejsc też już oferuje napoje bezalkoholowe. Warto być na to przygotowanym. Druga bardzo ważna zasada, bo skoro już postawiliśmy te kieliszki, to trzeba wiedzieć, jak je trzymać. Pamiętajcie, że kieliszka, nieważne czy z białym, czy z czerwonym winem, nie trzymamy za czaszę. Po pierwsze, nie chcemy ogrzewać tego napoju, a po drugie, gdybyśmy trzymały ten kieliszek w ten sposób, to nie chcemy zostawiać odbitych palców na czaszy. Kieliszek trzymamy zawsze za nóżkę. Niektórzy, szczególnie osoby lubujące się w winie, czy trzymają czasami te kieliszki tak, ale to jest dosyć niebezpieczne, na przykład na przyjęciach. Ja się boję, że to, to na siebie wyleje. Prawidłowy sposób trzymania kieliszka to właśnie trzymanie kieliszka za nóżkę. Jedną ręką, <laughs> nie dwiema. Kieliszki zawsze stawiamy po prawej stronie nakrycia i tak samo zawsze odkładamy swoje naczynia właśnie po prawej stronie. Jeśli zapamiętamy tę zasadę, to zniknie problem, w którym nagle ktoś nam podkrada kieliszek albo nie wiemy, który kieliszek jest nasz, bo są pomieszane. Kieliszek każdego z nas powinien, tak samo jak szklanka czy filiżanka, powinny zawsze znajdować się po naszej prawej stronie. W filmie o kieliszkach nie mogę nie wspomnieć o tym, że nie pije się swojego zdrowia.
I nie, nie pije się wznoszonych za siebie toastów. I nie, ma, nie mam tutaj na myśli po prostu wykrzykiwania zdrowie i tyle, zdrowie młodej pary. To absolutnie nie jest toast. Toast jest to krótka mowa, ale nie jedno czy dwa słowa. Taki, taki okrzyk to po prostu coś, coś na kształt smacznego. Gdy jednak podczas jakiejś ważnej uroczystości polecam sobie przygotowywać toasty i dbać o to, by te toasty były, wznoszony jest za nas toast, to tylko podnosimy kieliszek, ale nie pijemy swojego zdrowia. Gdy jednak wypijamy toast wzniesiony za kogoś, to patrzymy do środka kieliszka, a nie na osobę, z którą rozmawiamy, czyli pijemy, a nie w ten sposób. To normalne, że na naszym kieliszku może zostać odbita pomadka. Oczywiście można wybierać matowe pomadki, można kremowe pomadki przypudrowywać, ale jeśli będziemy miały błyszczyk i tym podobne elementy, czy właśnie kremową pomadkę, to ta szminka może się odbić i to jest naturalne. Nie staramy się wtedy gdzieś jej tutaj wyczyścić palcem, czy jeszcze gorzej językiem, widziałam to parę razy. Nie, tego nie robimy. Staramy się pić zawsze z tej, z tej samej strony naszego naczynia, by ten ślad był w jednym miejscu, a nie by cały kieliszek był obklejony naszą pomadką. Nie wierzcie filmom i gdy chcecie wznieść toast, to nie należy stukać w kieliszek, czy to palcami, czy to łyżeczką. Tego nie robimy. Po prostu wstajemy i czekamy. Kieliszki, gdy wznoszony jest toast za jakąś osobę, to kieliszków od początku nie trzymamy przez całą tę mowę, tylko podnosimy je w momencie, kiedy osoba wznosząca toast powie wznieśmy toast za lub coś podobnego. Wtedy rzeczywiście podnosi się kieliszki i jest się gotowym do wypicia toastu. Tak jak wspomniałam wcześniej, na samym początku, czy stawia się kieliszek osobie niepijącej, to chcę Wam powiedzieć, że to nieprawda. Ta zasada już się zmieniła, że, że toast można wznieść tylko alkoholem. Jeszcze często w podręcznikach wskazywane są alkohole i ja tych zasad w ten sposób się uczyłam, ale pamiętajmy, że zasady etykiety się zmieniają i na inne zasady obowiązywały sto lat temu, inne pięćdziesiąt, inne dwadzieścia lat temu. Etykieta to nic innego jak normy społeczne. Coraz więcej osób rezygnuje z alkoholu i toasty wznosi się już i także innymi napojami, w tym niealkoholowymi. Gdy nalewamy do kieliszków, najpierw nalewamy innym, a dopiero później sobie. Obowiązkiem gospodarza jest pilnować przy stole, by goście mieli swoje kieliszki, czy nawet swoje naczynia z wodą pełne. To jest obowiązek gospodarza, by nad tym czuwał. I nie róbcie czegoś takiego, że szturchacie osobę, która jest obok i mówicie jej polej mi, bo sam sobie nie naleję.
Hmm, proszę, nie róbcie tego. Zaproponujcie po prostu innym osobom też, że im nalejecie i wtedy można uzupełnić swój kieliszek. I to dzieje się na przyjęciach takich dużych, kiedy nie ma obok nas osoby, która by nadzorowała ten stół. Jeśli jesteśmy na jakimś małym spotkaniu, małej kolacji z gospodarzami, to jednak pozwalamy gospodarzom decydować o tym, jak często uzupełniają kieliszki z winem. Jeśli zdarzy się sytuacja, że ktoś Wam podkradnie kieliszek, bo ta zasada prawej strony nie zostanie zachowana, albo ktoś zachowa się tak jak nasz były prezydent i podkradnie, tak jak on królowej, Wasz kieliszek, wtedy prosimy gospodarza o nowy kieliszek, nie wskazując, że ten ktoś nam ukradł, tylko po prostu, że gdzieś go zgubiliśmy. Nasza wina. Jeśli jednak to było przed pierwszym toastem, tak jak w przypadku królowej i prezydenta Komorowskiego, to możemy sobie zamienić i sięgnąć właśnie po jego kieliszek, by nikogo nie wpędzać w zakłopotanie. I oczywiście nie wytykamy komuś jego błędów. Jeśli chcecie więcej dowiedzieć się o dobrych manierach, także o dobrych manierach przy stole, to gorąco polecam Wam moje książki z klasą. Charakterystykę kieliszków i takie informacje o nakryciu stołu znajdziecie w książce Z klasą Vademecum współczesnej damy. Jak zachowywać się jednak w konkretnych sytuacjach, takich jak domówka czy spotkanie w restauracji, i tam też są omówione zasady przy stole w inny, praktyczny sposób. Znajdziecie te informacje w książce Z klasą na każdą okazję, część pierwsza. Link do sklepu, do książek zostawiam Wam w opisie tego filmu. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami, a my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!